Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj czytanie, moi drodzy, ogólne z kart Lenormand. Dawno nie było. Jakiś miesiąc temu robiłam takie czytanie i należałoby dzisiaj zrobić. Oczywiście proszę pamiętać, że jest to czytanie ogólne, moi drodzy. Pierwsze karty tutaj mówią o wiadomości. Ktoś się szykuje do ciebie, kochanie, z wiadomością. Ta osoba, która mnie ogląda. No, ale tutaj jest dużo nieszczerości, kłamstwa. Dobrze, zacznijmy może najpierw od kart, które są na spodzie. Dobrze. Idą zmiany ogólnie. Zmiany, zmiany, zmiany. Dobrze. Jest, moi drodzy, jakiś wybór w waszym życiu. Coś się szykuje. Szykuje się, moi drodzy, bardzo dobry moment na zmianę. Możliwe, że planujesz jakąś krótszą podróż, jakieś, moi drodzy, spacery na zewnątrz, w piękne miejsce, gdzieś chcesz tutaj się, kochanie, wybrać i się zastanawiasz. Oczywiście też szykujesz jakąś dalszą podróż, ja widzę. Do trzech miesięcy dalsza podróż, tylko wahasz się, czy w tą podróż wyruszyć, czy nie. Ale ogólnie tutaj dużo, moi drodzy, jest natury pokazanej w waszym życiu. Idzie zmiana. Możliwe, że postanowisz spędzać więcej czasu na świeżym powietrzu, albo wcześnie rano, albo wieczorem, czy po południu. No dobrze, tak tutaj to wyszło ładnie nam oczywiście. Karty na spodzie. Tutaj szykuje się jakaś wiadomość, dużo radości. Możliwe, że wiadomość szykuje się od mężczyzn. Jeden starszy, drugi trochę młodszy, ale uwaga, bo nie do końca wszystko jest tutaj, moi drodzy, szczere, tak? Ta wiadomość może być jakaś fałszywa, przekłamana. Także miejcie swoją jakąś zawsze poprawkę na to, co otrzymujecie od ludzi, jakie wiadomości, bo tutaj może ktoś mieć jakiś ukryty cel i mieć nieszczerą relację z wami. Yy, możliwe, że jesteście po jakiejś, nie wiem, macie jakąś yy, kosę, kłótnię z kimś, yy, Z przeszłości. Jesteście albo z kimś niedogadani, albo pokłóceni. To może być tak. Albo dwóch mężczyzn, albo dwie kobiety. Tutaj się pokazują. I nie do końca jest y, oczywiście pokazana zgoda. Tutaj idą sprawy z przeszłości, o drobiazgi. Mogło być y, jakieś nieporozumienie. Ale oczywiście to są bliskie osoby. To może być, nie wiem, ktoś z rodziny, ktoś ze znajomych, przyjaciół. Tutaj jest jakiś stres, jakieś nieporozumienie w uczuciach właśnie międzyludzkich kontaktach. Mhm. I niedogadanie co do spraw z przeszłości. Ale idzie wiadomość, idzie zmiana. Być może ktoś będzie chciał was przeprosić, bo wy tutaj nie czujecie się bardzo zbytnio winni. Macie tą sytuację, jaką macie w tej chwili, moi drodzy. Jest ktoś, kto mm, sieje zamęt w waszym życiu. Nie macie tutaj takiej jasności co do tych waszych, moi drodzy, relacji. I to wiecie na pewno, o kogo chodzi. Dwie kobiety, jedna może mieć znaki mm, powietrzne, bliźnięta waga, wodnik tu się pokazuje, ale też się pokazują osoby z podwodnych znaków, to wiecie, rak, skorpion, ryby. Tutaj takie osoby i niedomówienia. Mhm. No dobrze, idźmy dalej, ale jest wiadomość i oczywiście jest tutaj chęć załagodzenia tych konfliktów. Moi drodzy, no tak to wyszło. Tak to czasem w życiu jest, że tych konfliktów się nagromadzi, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jaka jest przyczyna, a ktoś się dziwnie zachowuje. I wy tutaj tak macie, tak? Tu w tym czytaniu tak wyszło właśnie, że konflikty z kobietami czy z mężczyznami, albo z jedną kobietą i z jednym mężczyzną. To może być na przykład starsza kobieta, młodszy mężczyzna. Opowiem wam tak. Ale dojdziecie do porozumienia wcześniej czy później, tak mi się wydaje. Tu oczywiście też są y, znaki na y, stabilność, stabilną sytuację. Choć jeszcze w tej chwili tego nie odczuwacie, to do pięciu tygodni bardzo stabilna sytuacja.
Jakieś szanse na awans, lepszą pracę, czy też nawet współpracę, tak? Współpracę albo własny biznes. To jeszcze będzie do wyjaśnienia. U każdego to jest indywidualna sprawa, ale tutaj szykuje się stabilność finansowa do pięciu tygodni. Także idą zmiany, moi drodzy. To jest sytuacja pewna, jaka się szykuje. No dobrze, no tak to wygląda, moi drodzy. Tutaj ktoś zawinił w waszym życiu, widać, ale jakoś to wszystko się wyjaśni. Czekają was na pewno. Najważniejsze, co jest, rozmowy. Nowa szansa na, moi drodzy, rozwiązanie problemów poprzez rozmowy, choć nie będzie to łatwe. Też właśnie tutaj się pokazuje, moi drodzy, wyjaśnienie konfliktu, rozwiązanie, sojusz, bądź też będziecie podpisywać jakiś dokument do pięciu tygodni i ten dokument może być związany z waszym miejscem zamieszkania. Możliwe, że niektórzy będą chcieli się przeprowadzać, tak? Może być tak, że będziecie nawet podpisywać umowę kupna-sprzedaży. Też tak tutaj to wygląda. Planować, moi drodzy, zakup domu w innym miejscu, w którym w tej chwili jesteście. Sprawy z przeszłości powinny się wyjaśnić, moi drodzy, ale też tutaj, kochani, najbliższe dziesięć jedenaście dni uważajcie na sprzeczki ze swoimi partnerami, partnerami albo też mężami czy żonami, tak? Ten, kto mnie ogląda, do jedenastu dni. Możliwa jakaś taka domowa zawierucha. Dobrze, moi drodzy, jaka rada jest tutaj jeszcze przy tym czytaniu? Znajdź rozwiązanie sam, sama. Wybierz to, co dla ciebie najlepsze. Nie zamartwiaj się, bo dobry los cię nie omija, tylko po prostu czas na decyzję, czas na wybory. Czas na wybory, czas się zdecydować. Yy, życiowo tutaj jest pokazane, bo tutaj jest los. Czas się zdecydować i być może podjąć jakąś ważną decyzję, czy to do miejsca zamieszkania, moi kochani, czy to do właśnie miejsca pracy.
czy też zdecydować się w miłości, bo jest też, moi drodzy, pokazany pierścień, który mówi też o szans, jest szansa na, na przykład na zaręczyny i też nie wiecie, bo możecie mieć dwóch partnerów i możecie się zastanawiać. Także tutaj czas na podjęcie decyzji. U każdego to będzie co innego, ale na pewno wierzę w to, że podejmiecie tę decyzję bardzo szybko, do powyżej tygodnia, do dziewięciu dni, która Wam leży na sercu. Będzie takie wyjaśnienie, tak? Tylko Wasza decyzja, przyjdzie to wyjaśnienie. Wasza decyzja jest, no tutaj decydujący głos, tak? Macie. Czy to do podróży, czy to do zawodowych spraw, czy też uczuciowych, miłosnych. Trzeba podjąć decyzję, bo tutaj się pokazuje, że już nie można dłużej czekać, tylko podejmujemy decyzję. A los jest dobry i oczywiście Was tutaj nie ominie, ale wiadomość na wylocie, moi drodzy, ale nie do końca od szczerych osób. Uważajcie na to, co mówicie i oczywiście wyczuwajcie, moi drodzy, co jest dla Was dobre i też odrzucajcie, moi drodzy, toksyczne znajomości, bo tutaj jest dużo toksycznych znajomości koło Was. E, tak jak powiedziałam, męż, dwóch mężczyzn, dwie kobiety, albo jeden e, mężczyzna e, w średnim wieku i kobieta starsza. Także uważajcie na znajomości. O to Was proszę, bo tracicie wtedy energię, swoją dobrą aurę i po prostu jest dla Was to zagrożenie. Taka energetyczna, moi drodzy, huśtawka i emocjonalna nie jest dobra dla zdrowia. A tutaj spalacie swoją energię na niepotrzebne relacje. No dobrze, takie to czytanie troszeczkę mm, dziwne moim zdaniem. E, nie spodziewałam się, ale sięgnęłam po te karty. E, jest nieszczerości dużo, bo ten lis właśnie o tym mówi i zagrożenie tych relacji, ale myślę, że te spory w końcu i te osoby niektóre odsuną się z waszego życia, oby jak najszybciej. Dobrze, pozdrawiam, kochani, bardzo gorąco. Do usłyszenia w kolejnych filmach.